Tutaj teraz. No to jak się fabryka dała się wybrać, to tyle się wydawało. No. Dzień dobry wszystkim. Czego jeszcze nie było na tym kanale? Nie było filmu narciarskiego. Montgenevre. Tutaj jestem ze znajomymi i poczekałem kilka dni od przyjazdu, żeby coś zacząć nagrywać, no żeby poznać ośrodek. No bo jeżeli ktoś będzie zainteresowany, żeby tu przyjechać, no to nie chciałem od razu o nim opowiadać pierwszego, drugiego dnia, jak jeszcze człowiek nie wie do końca, o co chodzi. 110 km tras. Jest kilka, których już nie działa, bo jest ciepło. Jest ciepło, dużo słońca i wyżarło trasy niektóre. I już się po nich nie pojeździ, ale mimo wszystko, jeżeli nabierzemy wysokości, jest dobrze, a nawet bardzo dobrze. Przygotowują to, ratrakują, mają w nocy temperaturę minusową, to coś tam potrafią dośnieżyć, a przede wszystkim nie ma tu ludzi. Tutaj nie ma praktycznie nikogo. No wiadomo, w tych takich najbardziej super stokach i przy tych najbardziej uczęszczanych wyciągach to ktoś tam się pojawia, no. Ale idzie trafić miejsca z fajnymi stokami, że nie ma nikogo.
Słuchajcie, z rzeczy ważnych to muszę wam o czymś powiedzieć. Bo ile stoki to są naprawdę zajebiste. Tu się odkręcamy pies i ile fabryka dała. No to wyciągi, no nie jest to nówka. Nie jest to ośrodek spod igły po renowacji, bądź ośrodek, który został niedawno zbudowany i oddany do użytku. Te krzesełka są wolne. Zdarzają się szybsze, owszem, ale generalnie taki oldschoolowy ośrodek, jeżeli chodzi o infrastrukturę. Nie ma też za dużo knajp, więc jeżeli liczycie, że przy każdym wyciągu będzie knajpa i będzie można wypić aperola, no to nie, to jest problem. Są knajpy, ale trzeba ich się trochę naszukać, no i mogło być trochę więcej. No ale dzięki temu nie ma prowokacji, żeby siedzieć, tylko jest prowokacja, żeby jeździć, coś za coś.
Z Częstochowy na Montgenevre jest 1600 km, tam plus minus 100 km w zależności jaką trasę sobie ustawicie na Google Mapie. Czy warto? Czy warto jechać taki kawał, żeby tu pojeździć na nartach? I tak i nie, bo jak mówiłem wam na początku, stoki są super i tutaj się można wyjeździć na maksa. Tylko pytanie, czy gdzieś bliżej nie jest równie fajnie. Myślę tutaj o Austrii. Tylko tak, jeżeli jedziecie na taki wyjazd zorganizowany, jakim ja jestem, no to koszta są niższe. No wynajmę na to, że karet z Austrii kosztuje, no teraz to pewnie chyba 55 euro można przyjąć dziennie. No to taki tygodniowy wyjazd do Austrii prywatnie, a zorganizowanie tutaj, no to robi różnicę, że tutaj jest taniej. I dlatego ze względów ekonomicznych warto przyjechać tutaj, a nie jechać na własną rękę do Austrii. Jak na ośrodek, który się chwali, że ma największe opady śniegu we Francji, no to trochę to jest chyba chwalenie, bo o ile na trasach tego śniegu jest dużo i tam, gdzie te trasy są otwarte, są rzeczywiście perfekcyjnie przygotowane, to same góry, tak jak widzicie za mną, to wiosna. To tu już jest wiosna. Mamy 23 marca. Jest zimowo na północnych stokach i tam wyżej, owszem, ale tak poniżej 1700 metrów to tu jest normalna wiosna. Normalna wiosna, trawa. Trawa i wiosennie. Więc jeżeli liczycie na jakąś super zimę na początku wiosny kalendarzowej, no to nie w tym roku. Może w innych latach było lepiej, może za rok będzie lepiej, no ale w tym roku w każdym razie tak nie ma.
Tym razem nagranie z orczyka, ale nie bójcie się, tutaj orczyków jest jak na lekarstwo. Jedna rzecz jest zastanawiająca. Tutaj obok mnie idzie najlepsza trasa tego ośrodka, prowadząca na 2450 metrów, kończąca się w końcu knajpą, czyli tak po alpejsku, fajnie z après-ski. I obok jeszcze jest jedna piękna góra z równie piękną trasą. No wiadomo, że tam są nawet trzy warianty tej trasy. I dlaczego to nie działa? Dlaczego mając dwie popisowe góry, dwie popisowe trasy, czy może nie trasy, tylko krzesła, działa tylko jedno? No kurwa, dlaczego?
Przyjedziesz sobie bo pogoda się
Tak, wiem, no.
Jak jest dobry wyjazd z dobrą pogodą, to narty ledwie zaczynają, już się kończą. Montgenevre. Ośrodek fajny, fajny. Nie jest to taki porywający, że ło, czego tutaj nie ma, jakie tu są knajpy, jakie tu są możliwości. To jest taki dawca kilometrów. Nie ma tutaj ludzi, więc możecie trzaskać bez kolejek. Nie, znajdziecie stoki, gdzie nie ma tutaj absolutnie nikogo. Ale porównując Serre-Chevalier, no to bardziej bym polecał tam. Byłem tam w 2018 roku i tamten ośrodek robi większe wrażenie. No jest taki bardziej nowoczesny. Tutaj jest tak troszkę oldschoolowo, ale ma to swój klimat. Więc reasumując, jeżeli macie okazję tu przyjechać za jakieś normalne pieniądze, to jak najbardziej można tutaj przyjechać, ale prawdopodobnie w sąsiednim Serre-Chevalier będziecie mieli więcej ofert, to więc tutaj sobie możecie przyjechać po prostu na wycieczkę na jeden dzień. Może być tak, że w cenie ski passu z jakiegoś biura będziecie mieli jeden dzień tutaj na gratisie. Bo my mieliśmy jeden dzień na gratisie w Serre-Chevalier. No i w tym roku było dosyć wiosennie tam. Szybko się rozpuszczały niektóre trasy, a tutaj było troszeczkę wyżej i się to lepiej trzymało. Wybór pozostawiam Wam. Generalnie, jeżeli będziecie mieli pogodę i śnieg, to ani jednego, ani drugiego ośrodka nie będziecie żałować.